Szanowni Państwo, Kongres 590, drugi dzień szóstej już edycji pod tytułem Nowe możliwości powoli dobiega końca, ale jeszcze, Szanowni Państwo, na tej scenie liderów, bo tak oto nazywa się nasza scena główna, planujemy trzy ważne wystąpienia. Zatem serdecznie zapraszam, bo to oznacza, że jeszcze przed nami, drodzy Państwo, dość dużo interesującej, merytorycznej wiedzy, którą zamierzamy Państwu za sprawą naszych ekspertów już za chwilę przekazać. Zaczynamy ponownie, drodzy Państwo, od tematu, wydawać by się mogło, nieco odległego od tematu gospodarki, ale jeśli zwrócić uwagę na to, jak bardzo koszta leczenia, drodzy Państwo, przyczyniają się do chociażby kosztów wzrostu utrzymywania państwa takich osób, no to jednak, drodzy Państwo, szybko widzimy, że ten związek jest niezwykle, niezwykle sobie bliski. A zatem ta rola, drodzy Państwo, w aktywowaniu społeczeństwa i namawianiu, a właściwie budowania świadomości zdrowego trybu życia jest istotna. Z pewnością to właśnie między innymi o tych wątkach będzie mówiła pani doktor Hanna Wilska z Fundacji Republikańskiej, ponieważ temat tej prezentacji brzmi następująco: otyłość epidemią XXI wieku. Pani doktor, witamy serdecznie. Proszę o wielkie brawa dla naszej pani ekspert, dla prelegentki. Zapraszamy na scenę. Zamieniamy się w słuch.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi jest miło mieć okazję tutaj do Państwa przemawiać. Temat, który Państwu proponuję, z którym przyszłam, to temat otyłości. Myślę, że dla wielu z Państwa jest on tematem dość niezwiązanym z ekonomią czy z finansami, ale mimo wszystko spróbuję Państwa przekonać, że jednak jest to temat istotny. Jako naukowiec muszę zacząć od wyjaśnienia sobie, czym jest otyłość. Proszę być spokojnym, nie będę tutaj Państwa męczyła o jakiekolwiek definicje tego terminu, bo jestem przekonana, że wszyscy z Państwa potrafią sobie ten problem zwizualizować. Natomiast chciałabym wspomnieć o takim wątku, który jest często pomijany, który umyka zarówno powszechnej opinii, jak i niestety niektórym profesjonalistom z zakresu ochrony zdrowia. Mianowicie faktem, że otyłość to jest choroba. Dlatego, jeżeli mówimy o chorobie otyłościowej, nie mamy na myśli czegoś abstrakcyjnego, tylko właśnie ten znaczący nadmiar kilogramów. Otyłość i choroba otyłościowa są synonimami.
No dobrze, zatem dlaczego ta otyłość jest taka istotna? Czemu ten problem jest ważny? Proszę Państwa, jest ważny przede wszystkim ze względu na jego powszechność. Na świecie, proszę Państwa, na nieco ponad 7 miliardów ludzi, prawie 2 to osoby z otyłością, to osoby z nadmiarem masy ciała, z czego ponad 650 milionów to osoby otyłe. Nie wiem, czy zdają sobie Państwo sprawę z tego, że osób otyłych bądź z nadwagą łącznie jest ponad 2 razy więcej niż osób głodujących. W związku z tym jesteśmy w stanie wyobrazić sobie skalę tego problemu. Wspomnieliśmy o świecie. Jak to wygląda w Polsce? Proszę Państwa, niestety gorzej, ponieważ w Polsce prawie 60% osób dorosłych ma nadwagę, a otyłość aż 38%. To jest ogromny odsetek naszego społeczeństwa. W związku z tym nie jesteśmy w stanie, nie możemy sobie pozwolić na bagatelizowanie tego tematu. Gorzej, bo niestety problem otyłości wciąż rośnie. Osób z nadmiarem masy ciała, czy z nadwagą, czy z otyłością jest wciąż więcej, coraz więcej, z roku na rok ich przybywa. Dobrze, to już wiemy, że jest to kwestia bardzo, bardzo powszechny problem dotykający dużej części naszego społeczeństwa. Czy to jedyne, dlaczego powinniśmy się interesować otyłością? Nie, proszę Państwa. To nie są jedyne argumenty, ponieważ kwestia jest jeszcze powikłań, efektów otyłości. Mianowicie otyłość jest chorobą. Chorobą, która skraca życie. Jak bardzo? To zależy. Zależy od tego, jak bardzo zaawansowana jest to otyłość i kiedy zaczęliśmy na nią chorować. Generalnie możemy uznać, że skraca od kilku nawet do kilkunastu, czy w skrajnych przypadkach do 20 lat. O tyle skraca życie osób chorych. Co więcej, otyłość doprowadza do rozwoju licznych innych chorób. Specjaliści mówią nawet o 200 jednostkach chorobowych, które są powodowane przez nadmiar masy ciała. Nie będę Państwu ich wszystkich wymieniała, byłoby to niezwykle trudne, natomiast chciałabym Państwa przekonać, że te choroby nie tylko skracają życie i wymagają leczenia, ale przede wszystkim pogarszają jakość tego życia. I jakie to choroby?
Proszę Państwa, zupełnie nieabstrakcyjne. Jestem przekonana, że znane wszystkim, nawet osobom zupełnie niezwiązanym z ochroną zdrowia. Proszę Państwa, nadciśnienie tętnicze, cukrzyca typu drugiego. Niektóre nowotwory również powstają w wyniku otyłości. Choroba niedokrwienna serca, choroby wątroby, problemy z oddychaniem, a także wiele, wiele innych. W związku z tym dość łatwo tutaj wysnuć wniosek, że otyłość sama w sobie i choroby, które powoduje, sprawia, że jest to choroba bardzo kosztowna dla naszego państwa. O jakich kosztach możemy mówić w przypadku otyłości? Przede wszystkim to można je podzielić na takie trzy główne grupy. Będą to koszty pośrednie, bezpośrednie, a także koszty indywidualne. Przykładowo, co będzie w każdej z tych grup? Jeżeli chodzi o koszty bezpośrednie, no to oczywiście będą to te najbardziej oczywiste koszty, czyli koszty świadczeń zdrowotnych, koszty leków, czy działania publiczne mające na celu walkę z otyłością, czy jej przeciwdziałanie. Znacznie trudniejsze do wyliczenia i oszacowania są tutaj koszty pośrednie, czyli takie koszty wynikające między innymi z częstszą nieobecnością w pracy osób otyłych oraz utracony dochód czy utracone lata życia osób, które chorują na otyłość. Są także koszty indywidualne otyłości, ponieważ osoby otyłe często mają większy problem ze znalezieniem pracy, zajmują inne stanowiska i też często się to wiąże z otrzymywaniem niższych pensji. Zatem przechodząc już do konkretów, jakie to będą kwoty? W 2017 roku, czyli to były takie jedne ze świeższych danych, do których byłam w stanie dotrzeć, bezpośrednie koszty otyłości wynosiły 5 miliardów złotych w Polsce. Koszty pośrednie były znacznie wyższe, dwukrotnie wyższe, bo to już było 10 miliardów złotych. Natomiast koszty indywidualne, chociaż wiemy, że są, były praktycznie niemożliwe do szacowania, bardzo trudne. I chciałabym zauważyć, że w momencie, gdybyśmy odnieśli to do całych wszystkich środków przeznaczonych na ochronę zdrowia, to w Polsce oznaczałoby to, że sama otyłość pochłonęła ich około 20% kosztów ochrony zdrowia. To jest ogromny, ogromny odsetek, zwłaszcza że jak wiemy, nie mamy nadmiaru środków przeznaczonych na ochronę zdrowia.
Co jeszcze możemy powiedzieć o kosztach otyłości? W Europie ponad 10% wydatków na ochronę zdrowia właśnie pochłania otyłość. I zauważono w ujęciu jednostkowym zależność, że im większe jest BMI danej osoby, tym wyższe są koszty jej leczenia. W związku z tym tutaj mamy informację, możemy z tego wysnuć wniosek, że tak naprawdę każdy kilogram ma znaczenie. Natomiast żeby nie było samych złych informacji, to przede wszystkim chciałabym, żeby Państwo zapamiętali, że otyłości można zapobiegać. Co więcej, nie tylko można jej zapobiegać, ale jak już wystąpi, to można ją leczyć. Jak leczymy, przepraszam, otyłość? Proszę Państwa, jest szereg metod leczenia otyłości. Pierwszą i chyba najbardziej oczywistą, a także najistotniejszą formą leczenia otyłości jest profilaktyka, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Jeżeli już mówimy o leczeniu otyłości, no to oczywistym jest tutaj dietoterapia, czyli leczenie żywieniowe. Musimy pacjentowi zaproponować odpowiedni sposób odżywiania. I to nie jest kwestia jakiejś diety cud, która nas w miesiąc, dwa, rok czy nawet 3 lata sprowadzi do odpowiedniej masy ciała. To jest kwestia wyrobienia sobie odpowiednich nawyków. Kolejnym krokiem jest leczenie aktywnością fizyczną. I tutaj to nie jest pomyłka, że to jest leczenie. Proszę Państwa, w przypadku osób otyłych aktywność fizyczna nie jest tylko rekreacją. To jest sposób leczenia, sposób na przywrócenie zdrowia. Jaka ta aktywność powinna być? Proszę Państwa, nie musi być intensywna, ale przede wszystkim długa i regularna. Najlepiej, żeby to było ponad godzinę ćwiczeń każdego dnia. Oczywiście najlepiej, aby się odbywały zgodnie z zaleceniami lekarza, ponieważ nie wszystkie osoby z otyłością powinny ćwiczyć. Kolejnym sposobem leczenia jest terapia behawioralna. Ona jest przeznaczona zwłaszcza dla osób, które w tak zwany sposób zajadają stres. Jest to zmiana niewłaściwych zachowań, zastąpienie ich lepszymi, bardziej pożądanymi. Ale nie są to jedyne, proszę Państwa, metody leczenia. Leczymy Otyłość jako chorobę otyłościową leczymy także lekami. I w Polsce jest również dostępne kilka leków właśnie przeznaczonych do leczenia osób otyłych. Ostatnio już taką, myślę, że najbardziej ekstremalną formą leczenia otyłości jest leczenie chirurgiczne, czyli operacje bariatryczne. Tak naprawdę wcale nie jest to takie łatwe dla osób, które poddają się operacji bariatrycznej, bo operacja to nie koniec, tak naprawdę to dopiero początek przygody z utratą masy ciała. Czy decydujemy się tylko na jedną metodę leczenia otyłości? Nie, zdecydowanie nie. Najczęściej te metody leczenia łączymy. Podstawą jest oczywiście leczenie żywieniowe, aktywność fizyczna, a także w miarę potrzeby dołączanie kolejnych innych metod leczenia, czyli czy terapia behawioralna, czy farmakoterapia, czy także czasami w połączeniu z leczeniem chirurgicznym. Proszę Państwa, co jeszcze bym chciała powiedzieć, co możemy w ogóle zrobić z problemem otyłości? Przede wszystkim możemy i tak naprawdę musimy edukować. Musimy postawić na profilaktykę i to już od najmłodszych lat, żeby uczyć Polaków wszystkich, już nawet od poziomu przedszkoli, jak powinni się odżywiać. Bo chociaż dla wielu osób jest to oczywiste, to ze smutkiem muszę powiedzieć, że nie dla wszystkich. Dlatego też podstawą profilaktyki jest odpowiednia edukacja. Druga rzecz. Jeżeli już dojdzie do rozwoju otyłości, a zgodnie ze statystykami widzimy, że tych osób otyłych jest bardzo dużo, to przede wszystkim powinniśmy leczyć otyłość. Proszę Państwa, <coughs> nie tylko choroby, które z otyłości wynikają, czyli nadciśnienie, cukrzycę, dyslipidemię, ale samą otyłość. Niestety z tym jest obecnie problem, ponieważ w obecnym systemie ochrony zdrowia trochę nie wiadomo, kto powinien za to odpowiadać. Kto powinien zacząć leczyć osobę otyłą. Zwłaszcza że w powszechnej opinii często osoby otyłe nie są uznawane za osoby chore, chociaż powinny być, bo otyłość jest już chorobą. Dlatego też dobrze byłoby dostosować system opieki zdrowotnej tak, aby było jasne, kto i w jaki sposób powinien zaopiekować się osobą otyłą, zanim dojdzie do rozwoju bardzo poważnych w skutkach i także kosztownych w leczeniu jednostek chorobowych.
Zalecanym, myślę, że też bardzo, bardzo wskazanym byłoby wprowadzenie systemu znakowania produktów spożywczych, tak żeby w sposób szybki, prosty i bardzo intuicyjny każdy, bez względu na wiek czy wykształcenie, mógł dokonać w sklepie szybkiego wyboru produktu, który będzie najlepszy, najzdrowszy dla niego. Ponieważ wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, jak wiele produktów zawiera głównie cukier ukryty w produktach. Cukier, którego w ogóle nie zdajemy sobie sprawy, że on w nich występuje, a może się przyczynić właśnie do przybierania na wadze. Jakie wnioski? Jeżeli mieliby Państwo opuścić ten kongres, tą prezentację tylko z jedną informacją do zapamiętania, to bardzo, bardzo bym chciała, żeby Państwo zapamiętali jedno, że otyłość jest chorobą. Dlatego też mówimy o chorobie otyłościowej. Jaką jest chorobą? Proszę Państwa, jest przede wszystkim chorobą kosztowną. I to zarówno dla chorego, jak i dla całego państwa. Z drugiej strony jest chorobą, której można zapobiegać. Naprawdę, da się. A jeżeli już dojdzie do jej rozwoju, to jest to choroba, którą można leczyć. Więc proszę Państwa, proszę to mieć na pamięci, że choroba otyłościowa jest kosztowna dla naszego państwa, ale można ją leczyć i można jej zapobiegać. Wszystko jest w Państwa rękach i na Państwa talerzach. Jeżeli kogoś zainteresował ten temat, to bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z raportem Fundacji Republikańskiej, raportem o tytule Otyłość epidemią XXI wieku. Tam też znajdą Państwo więcej informacji i bardzo, bardzo szczegółowe na temat właśnie otyłości, jej implikacji zdrowotnych, a także implikacji ekonomicznych. Ogromnie Państwu dziękuję za uwagę. Gdyby były jakieś pytania, to jestem otwarta. Pozostawiam też swój adres mailowy i chętnie odpowiem na wszelkie pytania i wątpliwości. Dziękuję bardzo.
Doktor Hanna Wilska, serdecznie dziękujemy za to wystąpienie i tę prezentację. No i życzymy pani doktor szczęśliwego rozwiązania. Proszę na siebie uważać. Serdecznie dziękujemy raz jeszcze z Fundacji Republikańskiej. Przypomnę raz jeszcze, z ramienia tej fundacji pani doktor Hanna Wilska właśnie przed chwilą zakończyła tę prezentację na temat choroby, jaką jest otyłość. Serdecznie dziękujemy. Panie i panowie, Kongres 590 nie da się ugrać, nie da się ukryć, przepraszam, ale jednocześnie otrzymuję komunikaty na ucho i to czasami powoduje pewne rozproszenie myśli. Kongres 590 powoli dobiega końca, nie da się tego ukryć, ale jeszcze przed nami dwa ważne panele dyskusyjne. Już za chwilę, drodzy Państwo, można by powiedzieć, mieliśmy drobny spoiler tego, co za chwilę nas czeka, bo była taka drobna niespodzianka techniczna. Ale za chwilę wrócimy, drodzy Państwo, do zapowiedzi. Za kilka sekund do Państwa ponownie wracam, a tych z Państwa, którzy nas słuchają, proszę się nie zastanawiać. Jest sporo wolnej przestrzeni, proszę zajmować miejsca. Może tylko zdradzę tylko tyle, że będziemy mówili o innowacyjności. To już za chwilę na tej naszej scenie liderów. Serdecznie Państwa zapraszam.